Siemanko moi drodzy, z tej strony Seba. Słuchajcie, chciałem was bardzo serdecznie zaprosić na rundkę ze mną na trasie XC Jelonka, nieopodal Legionowa, w zasadzie rzut beretem Legionowo-Jabłonna. Trasa XC Jelonka mega techniczna, mega wymagająca, pętelka 2,2 km, ale sami zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Postaram się nie zejść zbyt często z siodełka, także lecimy na górę. Proszę bardzo, żebyście mi uwierzyli, że to jest naprawdę jabłonowska trasa crossowa MTB XC. Mamy oznaczone wszystko elegancko. Co więcej, w przewodnikach jest opisane, że jest to XC Jelonka. Tak się nazywa, więc nazwa trasy jest wymienna. No dobra, moi drodzy, to lecimy. XC Jelonka, 2,2 km. Proszę bardzo, to ciśniemy. Trasa nie za długa, ale naprawdę wymagająca. Przede wszystkim techniki, czyli tego czegoś, czego ja nie mam. Zaczynamy jeszcze w miarę lekkim podjazdem i króciutko prosto. I ostro w lewo i w dół. Bardzo dużo odkrytych korzeni. Ostro w prawo i góra. Nie będę jeździł zbyt szybko i dynamicznie, bo sam byłem tu dosłownie dwa razy w bardzo kiepską pogodę, więc nie do końca znam trasę. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Więc na spokojnie sobie przejedziemy. Filmik dla potomnych. Ostro lewo skręcamy. Mnóstwo odkrytych korzeni. To pewnie jeszcze po ostatnich kilku intensywniejszych deszczach. Pełne skupienie. Kręta traska w dół. O właśnie. Tu już bym się rozpędził, a tu trzeba w górę pedałować. O, te korzenie wcale nie ułatwiają jazdy. Jeszcze gdy są takie podłużne, zgodnie z kierunkiem, w którym się poruszam, naprawdę koło bardzo uskakuje.
Chwilowy przeprost kończyn i góra. Mam nadzieję, że będzie coś widać, bo dosyć mocno przyciągam klatkę do kierownicy, klatkę piersiową, ale grunt, żeby nie zejść z siodła. Jak przejadę całą pętelkę na siodełku, to będę zadowolony. Naprawdę. Oczywiście na zjazdach pupa bardzo mocno z tyłu, kierownica gdzieś tam wypuszczona, ale cały czas pod kontrolą. Na podjazdach wręcz leżę na kierownicy, żeby tylko mieć trakcję na przedniej oponie, na przednim kole i na tylnim. Może się uda? Tak jest. Brawo ja. Huh. Coś tam mi się dostało pod przerzutkę, ale już poszło. Ło. Gołębia publiczność tu była. Jeszcze mam nadzieję też, że... Aha, tu powinienem zrobić rundkę wokół tego drzewka. Mam nadzieję, że jakość nagrania będzie spoko, bo jest grubo po 19. W lesie taka szarówka. Dobra, i wspinaczka. Uff, coś mi gryzie. Staram się dobierać taki tor, żeby zaliczać jak najmniejszą ilość korzeni. Aha, teraz tutaj. Dobra. Korzenie na podjazdach i zjazdach to zmora.
Dobrze. I mocno góra teraz, żeby pójść pod to. Oj, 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 oj. No i niestety mój błąd. Wyrzuciło mnie, delikatnie zachwiało. A to już na takiej trasce, kurczę, był problem. Jedno zejście. Już będzie co poprawiać. W opisie filmiku wrzucę link do Stravy, gdzie będziecie mogli zobaczyć tak naprawdę, jak dojechać na tą traskę. Z Warszawy nie jest daleko, o ile komuś będzie się chciało wpaść na taką trasę 2,2 km, ale według przewodników jest to profesjonalna trasa. Hopa! Super! Dół ma przynajmniej oznaczenie profesjonalnej trasy XC, więc czuję się dumny, że mogę sobie tu pojeździć. Jak na razie mam jedno zejście z siodełka, a naprawdę technicznie jestem beznadziejny. O, będzie góra. Dobra, lecimy. Wchodzi. I małe skoki. Hopa, hopa. O! Fajnie, fajnie. Można poskakać, podjumpować. Tutaj w prawo. Trochę zarośnięte, ale spoko. Nie, jest dobrze.
Uwierzcie mi, że 2 km tej pętli, ale cały czas z góry na dół, z góry na dół, plus maksymalne skupienie na podjazdach i zjazdach, bo są bardzo kręte, zwłaszcza w pierwszej sekcji trasy. Naszpikowanie cholernie korzeniami. Dobra. Brawo. Pewnie na filmiku będzie dobrze słychać, jak skrzypi mi siodełko. Nie wiem dlaczego. Naprawdę wszystko jest w porządku, ale ono po prostu skrzypi. Hopa! Pięknie. I ostro lewo. Pyk, to sobie ominiemy. Głowa nisko, drzewko. Złamie się, złamie. Tu nie mam prędkości na tą hopkę. Także nie wiem, czy już mówiłem. Chyba tak, ale nie wiem, czy skończyłem. Mam nadzieję, że będzie coś widać. W miarę jakość tego filmiku pozwoli coś na obejrzenie. Jezu, ale się zaplątałem w swoich słowach i jeszcze mnie wyniosło z trasy. Skupić się na jeździe. O, właśnie. Bo tutaj w lesie już tak jest trochę ciemnawo. Czy szaro, no bez przesady. Pewnie na kamerce i tak będzie inaczej to widać niż ja widzę to w rzeczywistości. Pewnie też, znaczy na pewno. O, ostry zjazd tutaj. Opa. Te zjazdy na kamerce są wypłaszczane, a w rzeczywistości jest naprawdę ostro. Słuchajcie, wyjeżdżamy na prostą. To jest punkt końcowy, a zarazem i startowy trasy, więc udało się przebrnąć. Nie patrzyłem nawet na czas, ile trwało okrążenie. Ja sobie jeszcze pojeżdżę, a Was bardzo serdecznie zapraszam do wpadania na XC Jelonka i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, piona, hej!